You know you like it, but it drives you insane.
Cześć, witajcie, z tej strony witam was w kolejnym odcinku z dynamicznej gry MMORPG Margonem w przyborze sześcioma profesjami. Znajdujemy się jak zwykle na Ertillu. Ubijemy sobie sadolkę, oczywiście nic ciekawego, bo po co dać mitrę po już tam ponad 1000 biciach. I tak, na samym wstępie chciałem powiedzieć, że niedługo mamy zamiar nagrać jakiś fajny miks głupoty, czyli to, co lubicie. Chciałem jakieś fajne osoby do tego zebrać i one potrzebują motywacji, więc jak zostawicie pod <laughs> tym odcinkiem 200, może nawet 250 łapek w górę, będzie bardzo miło. I wtedy sobie nagramy super jakiś miks głupoty. Niedługo też będę miał level pod, jak to się nazywa, pod Gonca, ten 166, który mam zamiar bić, więc prawdopodobnie będzie też jakiś miks herosów z tego, bo tutaj będę mógł szukać na 111, 216, 166, czyli herosów będzie bardzo dużo, więc myślę, że się jako tako wam spodoba. Teraz robimy taki tour de E2. Ogólnie zaraz jeszcze się przeniesiemy na Espace'a, na postać, którą zajmuję się ostatnio. Jak wiecie lub też nie wiecie, jest teraz mini event, tutaj mamy takie fajne błogo. Tutaj sobie gościu stoi, ale też stoi sobie dwa, to sobie ubijemy razem z nim. Może polecić coś ciekawego, a tak, super, fajnie. Więc STS. <laughs> Początek ze Zuflusa zostawimy, bo on tutaj lubi mnie zaskakiwać. Ubijemy sobie, ej, halo. Tu w sumie mam jeszcze 400 minut wyczerpania, to sobie zostawię to logo. Aha, bo on nie dokonał wyboru łupów. Dobra, już. Więc atakujemy, pyk. Z tym ciekawego. I teraz rzucimy się na Zuflusa. Oczywiście tutaj podwójny w obstawę. Teraz tak, tutaj walniemy sobie w niego lodowym. Zapytajcie, czego też biłem 216, przecież SP siedziałeś na 214. Żeby sobie dobrze dawać radę na dwójkach. Znaczy tak, po 10 levelach chyba, co wiem, jeśli się mylę, to mi powiedzcie, jest tak, że cebeki z E2, które mają właśnie te levele, słabną. Czyli, o kurde, jakie tutaj krytyki dwa mu wywaliłem. Więc tak, no tak paradoksalnie to tak powiedziałbym, że on mi już nic nie robi, no, ale robi, bo te krytyki są niektóre naprawdę bardzo duże.
Ale jak widzicie, są zniwelowane, czyli są już troszeczkę mniejsze. Dobra, wrócimy sobie na sadolkę i dzięki temu no, nie wiem w ogóle, o czym mówiłem. Ogólnie powiem wam tak, że jest 10 godzina. Położyłem się spać o 6, bo Virtusów trzeba było oglądać. Jeszcze później posiedziałem, trochę poekspiłem. I taki jestem lekko wyjęty z życia na razie. Taki może nie popek wyjęty spod prawa, ale jednak wyjęty z życia. Więc mogę się mylić. Drugą sprawą, dlaczego piłem 216, jest fakt, iż żeby przyzywacz mnie nie bił, bo tak nieładnie z jego strony. Bo jak wiadomo, każdy lubi sobie bić przyzywacza, a nie każdy lubi dostać od niego krytyka za 200k. Tu jakieś przelogowanie za sekundę to mnie tak denerwuje. Dobra, jesteśmy na postaci 144 tropicielu, który już został jako tako wbity. Przeglądniemy sobie jeszcze aukcję, czy jest coś w miarę ciekawego. Tropiciel, pyk. Niestety na ten level nie ma, ale zobaczymy sobie łuki dystansowe. Tak, damy sobie przedział od 104.0 do 106.0. I mamy tak. Mamy ten łuk od ognia, który jakoś niezbytnio do mnie przemawia. I bardziej by mi pasował ten łuk. On co prawda będzie jako tako słabszy. Po prostu będę miał więcej ataku niż na zimno. Aha, oni nie mają z kim opka ubić. Tak. Ja napiszę podbij dwa, nie, podbij dwa levele, to ubiję z wami, bo mam 113. No tu opek ogólnie jest, ale ten co znalazł ma 33. Znaczy 77, co ja gadam. I nie mamy jak ubić. Więc pewnie nad tym łukiem się decyduję. Tutaj takie rękawice to mi niepotrzebne, pierścienie, naszyjniki bardziej. Tu nic też nie ma. Dobra. Więc idziemy sobie. O tu widzę, że koleś live'a robi. Idziemy sobie tutaj kuleczką na nasze gobliny. Tutaj Bogo jeszcze jest przez 13 minut. To sobie... Oho, ktoś tu expi. Tylko kto? Kogo my tutaj mamy? Kto mi tu może expić? Rejzeleł. Pewnie on tutaj się panoszy. W ogóle jak tam z Zonsem stoimy? Można było jakąś ekipę na Zonsa zebrać. Tytani versus Zons jest 27, był wczoraj, 28 jest dzisiaj. W sumie logiczne lekko.
Widzę, że no to raczej on expi. Ja już na 158 już tutaj nie będę siedział, tylko pójdę sobie po prostu na tak zwane duchy, bo będę się starał minąć. Tak, to tutaj teraz powiadomienie przyszło pewnie od Arka, że robi sobie, że robi live'a. Dobra, tutaj nie ma naszego herosika. Niestety. Więc wracamy sobie. I no nie fajnie ogólnie, że jest wybite. Tu widzę, że Sadolia już stoi, więc przelogujemy się na nią. Nie fajnie, że jest powybijany, bo chciałem sobie level dobić. I dzisiaj mam zamiar tak 166 walnąć. Jezu, o co chodzi z tym przelogowaniem sekundowym tej postaci? Tu zaraz się Sadolia pojawi. Demonisa na razie nie ma. Tu jak widzicie SKI wbił sobie już 227. Ja takiego levela nigdy tutaj nie będę miał. Może kiedyś mnie najdzie, bo ja po prostu nie chcę przebijać levelu sekty. Bo jest to dla mnie przedział chyba najlepszy, jaki jest w tej grze. Słuchajcie, jak ten ziomek, bo on musi dobić tam. Tutaj mój klan na Przeciwnikanci, polecam bardzo serdecznie. I tak. Tu widzę Twister w ogóle to jest najlepsze, bo Twister też tutaj ich dodaje trochę. I tutaj co jakiś czas są osoby, o których ja nie mam pojęcia. A tak by the way, to w sumie chyba możemy sobie... Tu jest co prawda wywołanie depozytu, ale ja bym tak nie chciał. Dobra, pójdziemy sobie do Ithan. Do Ithan? Tak, do Ithan. I ulepszymy sobie klan <laughs> na ten pierwszy poziom, bo tak sobie zauważyłem, że super fajnie klan. Ale pasuje go ulepszyć. I tak, tutaj sobie wyciągniemy 10. Nie, w sumie nie trzeba 10. Tam jest 3, to pobierzemy tylko 7. 7 tylko pobierzemy. Skarbiec 7M. Płać jest 10. Pokaż ulepszenia. Potwierdź. Dobra, mamy ulepszenie na pierwszy poziom. SL-ki sobie odblokujemy, bo czemu nie? Może przez przypadek się któryś napierdoli w klanie i wpłaci. Będzie śmiesznie przynajmniej. No, a tą postać sobie zostawimy. Wrócimy do naszego Espace'a. Myślę, że tam już jest powybijane. Chciałbym też wam na jednym odcinku chociaż jakiegoś Herosa pokazać, żeby nie było, że bo Espace złoty, Herosów nie szukasz, jesteś zły, niedobry i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, ogólnie to szukam na live'ach z Twisterem, na które zapraszam. Teraz już tych live'ów będzie kapkę mniej u Twistera, bo wiadomo, chłopak szkołę ma. Pośmiejmy się z niego, że chodzi o 20 spać jeszcze, gdy ma wolne na drugi dzień.
Więc no tak paradoksalnie, tak średnio bym powiedział, średnio. Teraz tutaj Wojków, pyk. I ten dotyk, patrzcie, ten dotyk na końcu, czekajcie, pokażę wam. Ten dotyk, to jest coś pięknego, ten dotyk, jeden dotyk, drugi dotyk, te buty, kocham je. Więc tak wygląda. Espace kocha piksele w Margonem. Potrzebujemy lekarza. Ale nie no, przyjemnie się expi na goblinach. Jest to chyba jeden taki z moich ulubionych ekspowisk. Koboldy, właśnie gobliny. Jakie jeszcze strasznie lubię na przykład na SK expić, bo oczywiście jak sobie już daję radę. I na sekcie. Tylko że na sekcie to jest takie od 108,5 do 108,5 do 200. No można 210 wyciągnąć oczywiście, ale praktycznie już po 200 się... O ty kurde, Judaszu jadowity, ty mi tu jak... O kurwa, ty masz lepsze kół ode mnie, ty. No, czekaj, zapytamy się. PvP? Taki uśmieszek szyderczy. Ciekawe, czy by się zgodził. Jezu, co to znaczy, że byłem pierwszy? What's... Ok, PvP. Dobra, on chce PvP, on chce PvP. Więc postaramy się nie przynieść hańby naszemu narodowi polskiemu. Dobra, pyk. Bijemy. Podwójny. Teraz tak. Dobra. Fajnie, jakbyśmy go w ogóle... On coś czuje, że mnie pozamiata i to ostro. Dobra, przebicie, szybka strzała, dotyk. No. Czyli na razie wchodzimy na zwycięską pozycję. Nie wiem, jaki on ma kół ogólnie. Fajny krytyk, tylko że unik. Dobra. Tutaj podwójny. No właśnie to jest ten problem, że on mnie jednym krytykiem może ściągnąć całego. Ale oczywiście dotyk anioła niezawodny. Niezawodny, <laughs> bo w sumie jeden z lepszych bonusów w legendach. Halo. Czekajcie, bo tutaj się robi niekomfortowo, więc my się lekniemy. Ej, co jest? No nic nie wchodzi w typa. Klątwa jakaś, nie wiem. Dobra, 4 HP ma. Jego losy są przesądzone. O kurwa. Halo. Twoje losy mają być przesądzone. Ty, ja po ostatnim już jestem. Dobra, elo. Uff. Hej, naprawdę to trochę mi... Troszkę ci się nie podniósł, bo... Aha, oni już mają tego już... O Jezu, tylko teraz... Dobra, to jeszcze sobie zaliczymy. Czekaj, a masz już level? Bo jak on ma już level, to ja sobie już mogę iść na Herosa.
Ja też będę na Muller, tylko najpierw, nie najpierw, najpierw, Opek, o. Dobra, tutaj tą grupę sobie dokończymy, tutaj sobie już możemy się przelogować. I idziemy na początek na łowcę. I na łowcy pójdziemy sobie na tego opka nieszczęsnego. Tu jeszcze sobie ubijemy grabka. Niestety, bez ekscesów. Dobra, zaznaczymy, że już idziemy. Aha, bo on jeszcze przedziału nie zmienił. No, fajna jest tabelka z herosami, tak, że tak mogę powiedzieć, tak strasznie zjednoczyła serwer. Wszyscy się na wszystko wołają. Oczywiście no nie wszyscy są wyjątki. Ale właśnie no, czat globalny i właśnie ten wołacz to co to się tłucze, sąsiad, ty pojebany chyba w sobotę jesteś. Kurwa, mu tam spadło jakieś, coś mu wypadło, słychać to tutaj. To jest najlepsze, że ja mieszkam na ostatnim piętrze, a słyszałem to jakby z góry. To może kurwa sąsiad się na dachu gdzieś tam. Aha, to jest magazyn świątyni, czyli to będzie tutaj. A ja na P2 szukam. Czyli sobie jeszcze na chillku na tego Herosa pójdziemy, tak jak chcieliście. Mam nadzieję, że wam się jakiś taki dłuższy odcinek spodoba, bo dłuższe odcinki są fajne, wiadomo. Zaraz powiecie, ej, Espace, ty robisz tylko dłuższe odcinki, żeby sobie mógł dodać reklamy. Owszem, dodaję parę reklam i widzu, jesteś kochany, jeśli oglądasz bez adblocka, bo wtedy pomagasz mi, wspierasz moją twórczość, działalność. Halo, proszę to ubić. Dziękuję. I no i jest mi wtedy bardzo miło, nie? Wiadomo. Tak, jesteśmy już tutaj przy Herosie. Tu jest nasz ziomek, klan Absztyfikanci. Dodamy go do grupy. I tak. No, on ma 7-9, jeśli na 7-7 widzę 111. Dobra, to widzimy się zaraz, jak już wszyscy będą przy Herosie. Dobra, to będziemy bili już opka. Już tu jakaś mniejsza lub większa ekipa jest. Niestety na Muller się nie załapiemy, bo się komuś pośpieszyło i ubili. I tak, locik nawet ciekawy. Naszyjnik sobie postaramy złapać się. Ta składnia zdaniowa Michał piękna. Ale no musicie wybaczyć, wiecie. Mało stół i tak dalej. Niestety Muller ubili za szybko. Czy jacy jeszcze herosi tu by się mogli pojawić? Niestety chyba nie. Demonis 2 godziny to jeszcze nie ma szans, żeby był. Niestety nie udało mi się naszyjnika złapać. Szkoda. Ale tutaj widzę, że ładnie chyba Klanowicz złapał.
Coś tam więc w porządzielu. Wrócimy sobie jeszcze na grabkę i będziemy powoli kończyć. Znaczy już będziemy kończyć. Więc pamiętajcie, jeśli dacie radę, to fajnie byłoby, jakbyście wbili z 200 łapek. Może więcej. Im więcej, tym lepiej, wiadomo, bo to jest większe zasięgi. Miks głupoty myślę, żeby nagrać niedługo z Danamisem. Może bym jakoś jeszcze nadrialał, to ja Danamis nadrial, to po prostu mieszanka wybuchowa była. No i te miksy herosów, nie wiadomo. Też by się coś pojawiało. Miks głupoty, miks herosów, takie dwa miksiki. Ewentualnie jeszcze to live'iki jeszcze będą, ja mam jeszcze do środy wolne. Więc coś się jeszcze pojawi. Kostek jest, ty. To jeszcze na kostka idziemy, nie? Bo ostatni zwój, nie fajnie. Bo tak wam powiem szczerze, że Muller nie ubiliśmy sobie, bo nam wyhaczyli sprzed nosa, a raczej nie poczekali na nas, więc jeszcze akurat jest kostek, to kostka sobie zaliczymy w tym odcinku. Tutaj tymi schodkami w dół. Gdzie on jest? Tutaj prawo, lewo. Tutaj lewo. Dobra, zawołać klanowiczów. Ty, ubiłbyś go. Ubiłbyś go, to byś... To znalazłbym cię. Dobra. Aha, no tak. To wiele wyjaśnia. Teraz, dobra, ej, teraz daj zapa. Ty. Dobra. Pyk. I co? Widzimy się znowu po raz kolejny przy tym, jak tu już wszyscy będą. Także do zobaczenia zaraz. Dobra, tu już chyba ziomeczek będzie bił powoli. Halo, czemu mi okno nagrywania znika? Proszę nie znikać. Dobra, napiszemy klep. W ogóle zaczęło się to nagrywanie? Chyba się zaczęło. Klep. Bo już chyba nikt nie idzie. Dobra, i bijemy. I oczywiście dwa unii, jak zwykle. Dobra, to w takim razie ja wam dziękuję. Pamiętajcie o zostawieniu 200 łapeczek. To wleci taki super odcinek. Oczywiście, no, nie zmuszam, ale serdecznie zachęcam. Również jeszcze, jeśli jesteś nowy na kanale, możesz zasubskrybować i zostawić jakiś pozytywny komentarz, napisać, co tam u ciebie, czy masz ferie, czy dopiero będziesz miał, czy dopiero ci zaczęły. No mówię, opowiadaj. Ja wszystkie komentarze ładnie czytam. Także do zobaczenia już niedługo. Cześć!